Co ty robisz?
A patrzę sobie prędkość mierzę, bo mam coś strasznie wolny internet. Chyba muszę sobie kupić nowy pakiet u operatora.
Jak nowy pakiet u operatora? Słuchaj, a próbowałeś router wymienić? Tutaj mam taki nowy i będzie wtedy szybciej działać.
Wow, to chcesz mi powiedzieć, że to nie jest tylko kwestia operatora?
No, no oczywiście, że nie, no to zależy od wielu czynników.
Prędkość internetu? Kurczę, jakich na przykład?
Dobra, zaraz ci pokażę. Patrz, router podłączony i zobacz teraz, jaka jest prędkość. Uważaj to, teraz będzie, teraz będzie dobra. Patrz to.
No, no, no ciekawe. <gasps>
No dobra, aż tyle to się nie spodziewałem, że będzie.
No, ja też nie.
Wi-Fi to temat, wokół którego narosło wiele mitów i nieprawdziwych stwierdzeń. Te w niektórych przypadkach mogą sprawić, że wasz internet będzie działać znacznie gorzej, niż gdyby tych cudownych porad nie stosować. Czy drogi router jest lepszy niż ten tani? Albo czy prędkość waszego internetu zależy tylko od operatora? Przed wami najpopularniejsze mity na temat Wi-Fi, które dla was przeanalizuję i obalę albo potwierdzę. Zaintrygowani? No to oglądajcie najnowszy odcinek na kanale Technostrefa. W rozwiązywaniu mitów pomogła nam firma A V M, dostarczając do testów najnowszy router FRITZ!Box czterdzieści sześćdziesiąt. Marka Fritz jest partnerem tego odcinka, a link do tego routera znajdziecie w opisie pod filmem. Mit numer jeden. Wi-Fi pięć gigaherców jest najlepsze. Jeśli ktoś wam kiedyś powiedział, że mając Wi-Fi pięć gigaherców możecie już zapomnieć o dwa przecinek cztery gigaherca, to niewątpliwie kłamał. Sieć Wi-Fi oparta o częstotliwość pięć gigaherców bezsprzecznie oferuje wyższe prędkości przesyłania danych, ale za to cechuje się słabszym sygnałem i gorszym zasięgiem. Z kolei Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca jest w zasadzie przeciwieństwem tego stwierdzenia. Jednocześnie nie można powiedzieć, że prędkości oferowane przez tę niższą częstotliwość są niskie, bo w najnowszych standardach dochodzą nawet do tysiąca dwustu megabitów na sekundę. Niemniej, co do zasady, wyższa częstotliwość równa się słabszy zasięg na większych dystansach, szczególnie dodając po drodze jakieś przeszkody typu ściana, drzwi czy sufit, o które nie trudno w domach i mieszkaniach. Właśnie dlatego Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca sprawuje się znacznie lepiej, szczególnie jeśli chodzi o obsługę wszelkiego rodzaju urządzeń smart home. Zresztą nie bez powodu większość robotów sprzątających w ogóle nie obsługuje pięciu gigaherców. Te urządzenia smart home, które oparte są o technologię Wi-Fi, nie wymagają wysokiej prędkości, a właśnie maksymalnego zasięgu. Pasmo dwa przecinek cztery gigaherca ma także mniejsze zapotrzebowanie na energię, co jest istotne zwłaszcza dla urządzeń mobilnych zasilanych bateriami. Szczególnie w przypadku najnowszego standardu Wi-Fi sześć osiągnięto bardzo efektywne zarządzanie energią. Z kolei korzystanie z obu pasm jednocześnie, to znaczy niektóre urządzenia na dwa przecinek cztery, niektóre na pięć, pozwala na znacznie lepsze rozłożenie obciążenia sieci, o czym opowiem później. Mit numer dwa. Wzmacniacze Wi-Fi tworzą nową sieć i obniżają prędkość. To najzwyczajniej w świecie nieprawda. Niemniej wiem, z czego ten mit wynika. Ludzie, a nawet tak zwani eksperci po prostu często nie umieją z tego typu urządzeń korzystać. Repeatery, czyli wzmacniacze Wi-Fi, w założeniu klonują istniejącą już sieć Wi-Fi i tworzą coś w rodzaju bezprzewodowego punktu dostępowego, działającego w zasadzie niewidocznie w tle.
Takie rozwiązanie ma dwie zalety. Po pierwsze, zwiększa zasięg sieci, a po drugie, zmniejsza obciążenie routera, gdyż część urządzeń będzie łączyć się właśnie z punktem dostępowym, a nie bezpośrednio z routerem. Oczywiście repeater może nie oferować pełnej przepustowości waszego łącza internetowego czy waszego routera, jednak zależy to od rodzaju wzmacniacza i parametrów zarówno samego repeatera, jak i routera oraz także topologii waszej sieci. Obniżenie prędkości możecie odczuć, jeśli posiadacie szybkie łącze, na przykład światłowodowe, ale korzystacie z taniego repeatera pracującego zaledwie w jednym paśmie dwa przecinek cztery gigaherca lub kiedy łączycie ze sobą wiele takich repeaterów wzmacniaczy w formie łańcuszka, a nie w topologii mesh Wifi. Jeśli zależy Wam zarówno na zwiększeniu zasięgu, ale jednocześnie na zachowaniu jak najwyższej prędkości przesyłania danych, to powinniście używać trójpasmowych wzmacniaczy wraz z kompatybilnym trójpasmowym routerem, a wszystkie te urządzenia powinny być połączone w topologii mesh. O możliwościach sieci mesh opowiadaliśmy dokładniej w tym filmie, także tam Was zapraszam. Tę topologię możecie stworzyć przy wykorzystaniu różnych sprzętów. Nie musi być to router i repeater, mogą być to na przykład dwa routery albo router i adaptery Powerline pozwalające na przesyłanie internetu za pomocą sieci elektrycznej. Urządzenia można łączyć zarówno bezprzewodowo, jak i przewodowo, a to oferuje bardzo dużą elastyczność w konfiguracji. Używając technologii Mesh Wifi macie dostęp do takich funkcji jak na przykład Mesh Steering, który automatycznie łączy urządzenia końcowe najlepszym dostępnym węzłem, czyli po prostu punktem dostępowym o najkorzystniejszym aktualnie zasięgu, jednocześnie korzystając z najefektywniejszej częstotliwości połączenia. Jest także funkcja Cross-Band Repeating. Jeśli router i wzmacniacz obsługują oba zakresy częstotliwości, czyli i dwa przecinek cztery i pięć gigaherców, to mogą one być ze sobą połączone stale na obu pasmach, nie tylko na jednym, tylko na obu. Sprzęty Fritz mają także opcję Intelligent Crossband Repeating, dzięki której wzmacniacz dokonuje wyboru częstotliwości dla każdego urządzenia końcowego z osobna, czyli dla każdego telewizora może być inna częstotliwość smartfona, laptopa, komputera i tak dalej. Swoją drogą taką właśnie sieć mesh możecie stworzyć w oparciu o ten router Fritzbox czterdzieści sześćdziesiąt, który obsługuje taką opcję od momentu wyjęcia z pudełka. Mit numer trzy. Zewnętrzne anteny są lepsze od wewnętrznych. Kiedyś telefony miały antenki, ale dziś anteny wewnętrzne są w zasadzie jedynymi, jakie spotykacie w tego typu urządzeniach. Z kolei w przypadku routerów czy repeaterów wciąż wielu producentów korzysta z zewnętrznych anten Wifi. Czy ma to jednak jakiekolwiek przełożenie na zasięg? Otóż nie. A przynajmniej w większości przypadków nie. Wewnętrzne anteny zapewniają wzór sygnału, który jest bardziej kulisty i rozciąga się dookólnie.
To sprawia, że sygnał Wi-Fi z anteny wewnętrznej rozprowadzany jest znacznie bardziej równomiernie niż w przypadku anteny zewnętrznej. Można tutaj sobie zobrazować kulę, sferę i porównanie do pączka typu donat. Mówiąc prościej, antena zewnętrzna może zapewnić zasięg, który rozciąga się dalej od nadajnika, jednak antena wewnętrzna zapewnia pełniejszy zasięg, co ma bardziej praktyczne zastosowanie w warunkach domowych. Z kolei sama liczba anten ma mniejsze znaczenie niż ich położenie. To właśnie położenie jest kluczowym elementem stanowiącym o maksymalnym zasięgu. Liczba anten rzeczywiście może wpłynąć na polepszenie zasięgu w rozbudowanych przestrzeniach jak domy, duże domy czy biura, jednak ma mniejsze znaczenie niż sama dobra lokalizacja routera, na przykład pośrodku nieruchomości. Nierzadko możemy spotkać się także z umieszczeniem routera na skrzynce elektryczno-multimedialnej, co nie jest dobrą praktyką nie tylko ze względu na położenie, no bo takie skrzynki nie są w centrum nieruchomości umieszczone, ale również ze względu na blokowanie zasięgu. No bo jak wiadomo, metal po prostu nie pozwala na przedostanie się falom elektromagnetycznym. A jeżeli tego typu filmy Ci się podobają, to koniecznie zasubskrybuj kanał Technostrefa, to zwiększy nasz zasięg. <laughs> Mit numer cztery. Prędkość internetu zależy tylko od operatora. Pewnie nie raz słyszeliście takie zdanie. Muszę kupić lepszy pakiet od operatora, bo internet mi wolno działa. Otóż w rzeczywistości wyższa prędkość internetu od dostawcy, uwaga, uwaga, wcale nie oznacza, że Wi-Fi w domu będzie Wam lepiej działało, czy szybciej działało. Może być to wina zupełnie czegoś innego, to znaczy to, że Wam wolno internet działa, czyli wąskich gardeł, takich jak częstotliwość dwa przecinek cztery gigaherca, zła konfiguracja routera, czy duża liczba kiepskiej jakości lub źle ustawionych wzmacniaczy Wi-Fi, albo zbyt wiele urządzeń końcowych podłączonych do jednego punktu dostępowego. Jakość sygnału zależy zatem od wielu czynników. Co prawda router jako nadajnik jest tutaj najważniejszy, ale nie oznacza to, że jedyny. Równie istotne jest jego położenie, rozkład domu, sąsiednie obce sieci Wi-Fi, liczba bezprzewodowo połączonych urządzeń, czy w końcu same odbiorniki. Na przykład takie PlayStation cztery ma po prostu wolny odbiornik Wi-Fi i nawet gigabitowy światłowód nie sprawi, że P S cztery przyspieszy. Jeśli macie router w bloku i narzekacie na słabą prędkość, to całkiem prawdopodobne jest, że ma on problem z zakłóceniami. Nie wszystkie routery są wyposażone w mechanizmy, które mogą przed czymś takim chronić. Fritzbox czterdzieści sześćdziesiąt, którego aktualnie testujemy, automatycznie dostosowuje częstotliwość pracy, jak i kanał, na którym aktualnie nadaje Wi-Fi, aby uzyskać maksymalną siłę sygnału i maksymalną przepustowość. Niemniej nawet w routerach, które tego nie mają, możecie sobie poradzić ręcznie. W tym celu będziecie potrzebować aplikacji na smartfona, która zdradzi Wam wszystkie szczegóły na temat sąsiadujących sieci Wi-Fi. Niektóre routery potrafią nawet wyświetlać takie informacje już na poziomie wbudowanego oprogramowania. Najczęściej w internecie przeczytacie, że należy wybrać kanał, który nie będzie pokrywać się z już istniejącymi sieciami Wi-Fi. Otóż może okazać się tak, że najmniej obciążany kanał wcale nie jest najlepszy. Krótkie porównanie. Pomieszczenie z dziesięcioma osobami, które zachowują się bardzo głośno, Oraz z trzydziestoma osobami, które szeptają. To, że na jednym kanale nadawane jest pięć sieci Wi-Fi, nie znaczy wcale, że będą one zakłócać naszą sieć bardziej niż dwie sieci, które pokrywają się z innym kanałem. Najprościej przetestować jest właśnie kilka kanałów i sprawdzić, na którym uzyskacie najlepsze osiągi. Pamiętajcie także, że kiepska prędkość może być równie dobrze winą waszego smartfona albo laptopa. Nie wiem, czy pamiętacie taką sytuację, kiedy Apple zalecało swoim użytkownikom inaczej trzymać telefon, żeby nie zasłaniać anten od łączności bezprzewodowej. Dlatego czasem może być to wina waszego urządzenia, a router może nie mieć z tym nic wspólnego. Mit numer pięć. Tani router jest wystarczający. W tym micie jest ziarno prawdy. Tani router może być wystarczający, ale pod warunkiem, że potrzebujecie połączenia z internetem jedynie w jednym pokoju czy w kawalerce i jednocześnie nie potrzebujecie zaawansowanych funkcji. Niemniej, jeśli macie jakiekolwiek większe potrzeby, jak choćby dostęp do internetu z wielu urządzeń jednocześnie, szczególnie przy wysokiej przepustowości, albo chcecie jednocześnie grać, pobierać duże pliki z sieci i oglądać materiały w cztery K na telewizorze, wtedy tani router może po prostu nie wystarczyć. Problemem tanich routerów często są także słabsze zabezpieczenia, czy też mniejszy zasięg, który możecie odczuć, odchodząc nawet na kilka metrów od urządzenia. No dobra, ale co właściwie drzemie w najnowszym routerze Fritzbox czterdzieści sześćdziesiąt? Przekonajmy się. Ten model oferuje wsparcie dla standardu Wi-Fi sześć oraz technologii Mesh. Nowy Fritz ma odświeżone wzornictwo, ale i niewielkie rozmiary. Klasycznie już wszystkie anteny zostały ukryte wewnątrz. Co najważniejsze, obsługują one aż trzy pasma, w tym jedno wykorzystywane tylko do komunikacji ze wzmacniaczami Mesh. Zobaczcie sami, jak śmiga nasz światłowód w połączeniu z tym routerem. Z tyłu znalazł się dwu i pół gigabitowy port z funkcją W A N oraz trzy gniazda LAN o przepustowości do jednego gigabita. Router działa pod kontrolą systemu Fritz O S dostępnego w języku polskim, który zapewnia nie tylko bezpieczeństwo, ale i ogrom przydatnych funkcji. Także jeżeli chcecie dowiedzieć więcej o tym routerze, to koniecznie wejdźcie w link pod tym filmem, bo tam cała specyfikacja, funkcjonalności oraz oczywiście cena tego cacka. A wy macie problemy z internetem albo może wierzyliście w któryś z mitów, które w tym odcinku obalałem. Dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym filmem. Sprawdźcie tutaj także inny nasz film, w którym testowałem niezwykle ciekawe urządzenie. A tymczasem żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa!